Kolejną grą było kucie. Jest to też tradycyjna polska gra.
No gramy, jak teraz
Polega na tym, że dwie drużyny stają naprzeciw siebie w odległości dla osób dorosłych około 5-6 metrów.
Ja.
I wyciągają, zbiera się dwa kamyczki, wciska się te kamyczki w odległości 5 metrów w ziemię od siebie, po czym zawodnicy z jedynkami stają na tych kamykach.
Nie ten kamień?
Zasada jest taka, że nie można oderwać jednej nogi, prawda?
Czyli ja schodzę, wchodzi tu następna osoba.
Czy to jest prawa, czy lewa, nie ma znaczenia. W każdym razie stawiamy jedną stopę na kamyku i nie odrywamy stopy od kamyka. Do gry potrzebne są dwa kamyki i dwie piłki oraz oczywiście dwie drużyny. Wbijamy kamyk jeden w ziemię, odmierzamy około 6 kroków. To wszystko zależy od wieku graczy. I wbijamy drugi kamyk w ziemię. Drużyny stają obok swoich kamyków. Do gry podchodzą pierwsi gracze z numerem, z jedynkami i
Proszę, jest kamyk, ja stawiam stopę.
stawają prawą stopę na kamyku.
A chyba dowolną stopę.
Dowolną stopę. W grze chodzi o to, żeby skuć przeciwnika stojącego na przeciwnym kamieniu.
Czym?
Są dwie wersje gry. Jedna z wersji mówi o tym, że rzucamy w kolejności ustalonej wcześniej przez losowanie lub nie ustalamy tego i po prostu na sygnał przeciwnik jeden i drugi ma prawo do tego, żeby rzucić i skuć.
I co, i zasada jest taka, że nie możemy zdjąć nogi z kamienia.
Tak. Najważniejsza zasada to jest taka, że jesteśmy przywiązani tą jedną nogą do kamyka.
A możemy zmienić nogę?
Nie, nie wolno zmienić.
Szeroki kadr.
Trafię. I co? Ja?
I teraz ja mam prawo jeszcze do wykonania kucia.
Do skucia mnie, tak?
Tak.
Rzuć piłkę.
Nie ten kamień?
Uniknął kucia. Czyli ja schodzę, wchodzi tu następna osoba.